No witam. Ogólnie mam propozycję, informację, nie wiem, jak to dać wam. Słabo idzie wam lajkowanie naszej strony, bardzo jest 271. Myślałem, że będzie więcej. Panowie, za bardzo się nie staracie. Coś kiepsko, kiepsko idzie wam. No właśnie, musimy się z tym pogodzić, że jest 271 lajków, czy 73, już nie pamiętam. Musimy się z tym pogodzić, ale nie jest to ważniejsze lajkowanie, ważniejsze, że na kanale jest milion wyświetleń, a widzów mamy 3000. To się z tego cieszę. Pod filmikiem dam po prostu naszą stronę do lajkowania. Kto jest fanem, prawdziwym fanem, niech zalajkuje i niech wysyła linki dalej, żeby było w ciągu kilka dni, żeby było 400 lajków. To jest wszystko od was w zależności, nie ode mnie. Tak mówię, trochę się słabo staracie. Zacznijcie się starać, to w nagrodę dostaniecie płytę. Premiera będzie w maju w sprawie naszej nowej płyty. Jak będziecie lajkować, będzie coraz więcej. To będzie ta płyta, jak nie, to przekładamy premierę znowu na kilka miesięcy później. To wszystko od was w zależności. Jesteście prawdziwymi fanami, lajkujcie, wysyłajcie, a jak nie, to nie, krótka piłka. Pozdrawiam, elo.